Witam was widzowie bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z serii MPG. Słuchajcie, jak dobrze wiecie już pewnie, po odcinku Jarka zostałam, kurczę blade, policjantką. Jakby wam to pokazać? Poczekajcie, wsiądę do Mustanga. Zobaczcie, jaka jestem już ubrana, przyszykowana, bo dzisiaj będę miała pierwszy samodzielny, kurde, dzień służby na policji. No ale to jeszcze do tego troszkę czasu jest, to akurat, o, Jarek już przyszykowany, pojechał z przyczepą. No to dobra, no słuchajcie, no to ja polecę. Pojedziemy pozbierać belę, on może by pomógł. Tak pojechał już przyczepą. Się umówiliśmy, że skoczymy do mnie na łąkę. Powiem wam, no kurczę, taka jestem podekscytowana, mam nadzieję, że wy też. Także zostawcie łapeczkę w górze i subskrypcję. No i trzymajcie za mnie kciuki, żeby mi, wiecie, dobrze poszło i tak dalej, i tak dalej, nie? Ja już tu jako policjantka pojadę na te pole. Dobrze właśnie, jakbym się tu z Jarkiem skumała. On mi jeszcze może jakiś wskazówek udzieli, jak być porządną policjantką i tak dalej, żebym ja wiedziała, o co w tym wszystkim chodzi, tak? Jak to wszystko robić, bo on mówił mi coś tam, mi gadał, że to tego nie można, to tego. No i ja bym chciała, no co, ja zwykłym radiowozem mam jeździć? To lepiej chyba, jakbym wzięła tego naszego wspólnego Chevroleta Camaro, tak? Co jest mój i Jarka, bo Jarek mi go też, powiedzmy, tak trochę dał jakby w prezencie, że jakby przyjął na to komendę, to też chciał, żebym ja normalnie sobie jeździła. Normalnie, a nie wiecie, jakimś udawanym tam radiowozem. O, on już poper na łąkę, to lecimy do niego. Czekajcie, ja na CB Radio się połączę, bo tu mnie się fale przestawiły. O. Halo, Jarek?
Halo?
Cześć.
No to i gdzie ty jesteś?
Jadę, już jadę, tylko jeszcze musiałam chwilę zagadać z widzami.
John Deere'em?
No.
Okej.
A słuchaj, i co? Będę miała służbę dziś.
<laughs> No, swoją pierwszą taką.
Ale będę teraz zarabiała.
Pierwszą swoją taką, no.
Już niedługo to i ja będę New Hollanda kupowała.
Już kursik tako jako taki przeszłaś, więc wiesz, jak tam się zachowywać. Co ci jeszcze mogę powiedzieć?
No.
No kurde, no witam kurde w szeregach policji, no.
No, no. Abyś mi dał więcej tych wkładów do paralizatora, bo zużyłam parę, na krowie ćwiczyłam.
Janina, ty jesteś mądra?
Co?
No kurde, no.
No dobra, dokupię se.
Będziesz normalną policjantką, czy mam cię już od razu na samym wejściu zwolnić?
Nie, a co złego? Ale to do samoobrony.
Ale to ty do samoobrony, a nie kurde co, krowa cię zaatakowała, że musiałaś ją rypnąć?
Nie, ale ja testowałam na nic.
Czekaj, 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 czym ty przyjechałaś tu?
<laughs> New Hollandy.
Czekaj, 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 czemu jesteś w stroju policjanta?
Bo już jestem gotowa na służbę.
Rozumiesz to, że jak kończysz służbę, to masz się iść rozebrać?
Nie, ja już teraz będę cały czas ubrana w to.
I w ciuchy cywilne się ubrać?
Nie, ja cały czas będę chodziła jak policjantka teraz.
Wiedziałem, że to będzie zły pomysł. Powiem ci tak, już powoli zaczynam żałować tego.
Nie żałuj, nie żałuj.
Bo nieźle się zachowujesz.
A co ja złego robię, jak ja jeszcze służby nie miałam? To powiedz mi.
Janina, miałaś taką delikatną, co ja tam ci przyuczyłem delikatnie, no wczoraj.
No to, dobra, to powiedz mi rady.
Rady, jakie ci mogę dać rady? No jakie?
No rady na służbę mi daj.
No jakie chcesz ode mnie rady?
Jak mam służyć?
Jak masz to robić?
Tak, służyć.
No służyć, no normalnie, uczciwie przede wszystkim. Przede wszystkim uczciwie.
Uczciwie, ja nieuczciwych nie zatrzymam, znaczy ja uczciwych nie zatrzymam, obiecuję.
Janina, masz być przede wszystkim uczciwa. Chodzi mi pod względem tego, że uczciwie, no karać, oceniać, no oceniać też, no bo ty oceniasz, czy ktoś popełni jakieś wykroczenie, czy nie.
Oceniać.
Jeżeli ktoś popełni wykroczenie, to uczciwie po prostu go ukarać za to, no ale
Daj mi, słuchaj, ja mam zasadę. Daj mnie człowieka, ja ci dam paragraf. Ha!
karanie jest poprzez mandaty, a nie poprzez wymierzanie, nie wiem, sprawiedliwości ręcznie czy coś.
O nie, nie, to zależy.
I przede wszystkim mam nadzieję, że się rozumiemy co do kwestii łapówek. Że nie ma czegoś takiego.
Nie ma, nie ma, nie można.
Nie można, żadnych łapówek, Janina.
Broń Boże.
Bo będziesz wygnana od razu na samym starcie z policji, jak ktoś się o tym dowie. Rozumiesz to?
Rozumiem.
No nieźle te kurde, powiem ci, nieźle te bele ci idzie, no konkretnie, konkretnie.
Oj!
Super ci idzie te bele stawiać. No super, no super, oby tak dalej.
Bo ja tą ładowarką nie umiem.
<laughs> Dobra, ja je przypinam tak jak tego. Tu i tak się zmieszczy i tak, jest jeszcze ile? Dwie bele tylko, dobra, to stawiaj jak ci pasuje.
Bo jak ja bym miała za stodoło halę na bele, to by inaczej szło, a tak?
O!
Jak ja hali nie mam?
Janina, ale kto ci szkoduje halę postawić? Se postaw. Ja ci szkoduję?
Hali nie mam, to co z tymi belami?
Ja ci szkoduję? Koleżanko?
Czekaj, na służbie porobię.
Koleżanko, o.
Zobaczysz, raz, dwa wybuduję nowy dom.
Jaki?
O, swój! A nie w takim, kurde, rozdupconym mieszkam z kiblem na zewnątrz.
Że co, że dom sobie kurde zbudujesz?
Po tygodniu, człowieku.
Kobieto.
Ej, Bela mi uciekła gdzieś, tu była i nie ma.
Ogarnij się.
O, jest, znalazłam ją pieronicę.
We star, we serve the girls, woven away. Co ty puściłaś?
No ja nic nie puściłam, tylko ty śpiewasz jak Pokémon.
Jakieś radio puściłaś?
Się wczuwasz, cholera, jak do srania.
Jakieś kurde radio puściłaś?
Dobra, chodź, bo ja się śpieszę na służbę, człowieku. To, że ty jesteś bezrobotny, nie znaczy, że każdy. Jedziesz?
No ale gdzie mam ci to rozładować? Ja mam stąd jechać kurde do...
Nie ma czasu na rozładunek. Ty mnie sam rozładuj, to za stodoło.
Ja to lecę na służbę.
No ale gdzie ty jedziesz? Którędy ty jedziesz?
Na skróty, ja nie mam czasu, żeby jeździć. Ja jestem teraz pojazdem uprzywilejowanym.
Dobra, to ja te belki do ciebie zawiozę, dobra?
Do mnie zawieź. Ja policzyłam je. Ja mam nagrane na filmie, ile było. Dobra, jadę po twoim polu.
Nie umiesz liczyć, licz na siebie.
Muszę jechać po twoim polu, przepraszam cię. Ja muszę jechać na służbę, śpieszę się.
Janina!
Ja jestem policjantką, przepraszam, jestem umundurowana nawet.
Uspokój się!
Jestem umundurowana, musisz mi wybaczyć.
Ale nie możesz być umundurowana poza służbą.
Ja jestem już prawie na służbie. Dobra, to wezmę naszego Chevroleta.
Zostaw go, nie możesz.
Dlaczego?
Janina, nie teraz. Będziesz dobrze służyć, to będziesz mogła go użyć. Na razie masz radiowozy do dyspozycji inne.
Proszę.
Chevrolet jest tylko do mojej dyspozycji. Chcesz być wywalona na starcie? To grzecznie z niego wysiądź.
Proszę, na raz tylko.
Nie, nie dzisiaj.
Raz tylko.
Janina, nie dzisiaj. No i rozumiesz to, że nie możesz tym jeździć.
Dlaczego?
Po prostu. Masz radiowóz. Kobieto, nie rozumiesz, co się do ciebie mówi. Chcę nie pozwalać na za dużo.
To wiesz, gdzie Jusia sobie wkręć do policji, jak ja ci zła. Chamie.
A co ja ci powiedziałem, że ty zła? Już byś chciała wszystko, daj palec, to całą rękę będzie chciała, no. No masz ci los.
Jak ja tobie zła, gdzie Jusia sobie wkręć, chama.
Ale ja nie powiedziałem, że ty mi zła. Tylko nie masz prawa Chevroletem jeździć. Kiedyś ci dam, powiedziałem kiedyś. Masz do dyspozycji radiowozy, które są na komendzie. I ci coś na ten temat powiedziałem. To to zaakceptuj i zrozum to. A nie byś chciała Chevroletem jeździć, kobieto. Zobaczyłby to komendant, to by mnie wypierdolił.
To zawieź mnie.
Nazwity pysk. To cię zawiozę. Przepraszam za to słowo, co powiedziałem, ale mnie zdenerwowałoś.
Dobra, trudno. Jadziem.
Troszkę ci powiem, że mnie zdenerwowałoś.
Dobra.
Od razu wprost mówię, ale nie spodobało mi się to. Co do mnie mówisz, Jucia wkręć.
A pokażesz mi, którym mogę radiowozem
Że co?
jeździć?
Pokażę ci.
A mi też komendant będzie dawał swojego Chevroleta?
Zadysponuję ci. To jest mój Chevrolet. Bo ja go dostałem od komendanta.
Ale mi też da.
Nie. Zobacz, tu moje drugie auto jest. Dwa auta. Chodź. To jest do dyspozycji twojej. Idę ci przyniosę klucze.
Takie gówno. Nie chcę takim, no. A jest jakiś inny? Mam na brzydko w środku.
Proszę klucze.
No to inny, to poczekaj. Chcesz, możesz łapać busem tajniakowym. Możesz się busem ustawić.
Tak?
No ale ja bym proponował ci tym.
Dobra, to tym.
Poczekaj, co my tu mamy jeszcze, co mogę ci... No możesz, nie wiem, na motorze, ale to bardziej do lasów używamy na te... Laweta policyjna, kład policyjny, to bardziej do lasów teren. Nie wybrzydzaj, tylko jedź normalnie radiowozem i tyle! Kobieto!
Dobra, no.
Wszystkie są takie same, bierz pierwszy z brzega i tyle, no kurde, no.
Cholera.
I powodzenia!
Dobra.
Miłej służby życzę.
To się odezwę później, jak wyszło.
Auf Wiedersehen.
Zjedź na pobocze! Zjedź na pobocze, bandytko!
Pierwsze primo. Jakim prawem wyjeżdżasz, kurde, z policji, od razu włączasz sygnały świetlne i dźwiękowe?
Proszę pana, proszę wrócić do samochodu. Au! Co ty?
Coś jeszcze?
Proszę pana, dopisuję panu paragraf au! Ej!
Się uspokój.
Zatrzymałam cię. 07 do komendy! Ucieka podejrzany, ucieka! Rozpoczynam pościg!
Po pierwsze, to ja słyszę, co ty na radiu mówisz. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa. Zachowuj się i prowadź normalnie służbę.
Ej, a jak tak gadam, to oni mnie słyszą?
Co?
Komendant.
Na tej akurat fali nie.
A kto mnie słyszy? Centrala jakaś czy coś?
Ja.
I kto jeszcze?
I nikt. Myślisz, że jestem głupi, żeby ustawić, kurde, inne jakieś fale, żeby ktoś cię słyszał?
No ale ja muszę jak coś dawać informację, że zatrzymuję kogoś.
Ustaw sobie na inne fale, masz tam rozpisane, nie mogę tego mówić na nagraniu na YouTubie.
A która to jest ta fala? Trzecia?
Trzecia.
Dobra.
Tylko nie...
07 do 01! Patroluję okolice kolonii! Okolice domu Jarosława! Bez odbioru! 07 do 01! Witam na służbie! Jestem nową policjantką! Oplułam się trochę, przepraszam, 0107. Halo, odbiór! Kurde, złe fale ustawiłam znowu. Czekaj, ustawię falę dwójkę, bo mnie oszukał specjalnie. A przecież ja muszę zgłaszać. 01 do 07 albo 07 do 01. Czy połączyłam się z centralą Komendy Wiejskiej Policji w Kolonii?
Zgłaszam się, tak, 07, zgłaszam się.
Dzień dobry, chciałam się przywitać.
Dzień dobry! Jestem policjantką. Słyszy pan? A co mam mówić na radiu? Co mam tu zgłaszać? 01 do 07, patroluję kolonię. Jak dzisiaj u was humorki? Halo, proszę pana, zgodzi się pan. Mam do pana pytanie. 0107 do centrali. Odbiór! Proszę pana, srał pan dziś. Kurde, nudy w tej policji, nikogo na wiosce nie ma. Na centrali zanudzają. To co ja mam im zgłaszać, czy nie w końcu? Już ja nie wiem. Dobra, wiecie co? Zrobimy tak jak... Bo tak jak będę jeździła, to dupa. Zawracamy. Czekaj, na sygnałach, bo ja teraz mogę. O, ha! O, pan ktoś pojechał! Gdzie już pojechał chyba? No to już to, dobra, gonimy go. Zatrzymam cię już, a to będzie w szoku. Pierdzielony. Ale mnie dali wolny radiowóz, cholera. Bym Chevroletem jeździła, to by szybciej popylał. A tak to, człowiek musi gonić. Ale to jest fajne, że w końcu ja mogę zatrzymywać ludzi. 01 do 01 do centrali. Zgłaszam pościg bandyty. Uciekał uzbrojony bandyta prawdopodobnie. Wydaje mi się, że do mnie celował przez okno samochodu. O, rozpoczynam pościg, zaraz będą ostrzały. Bez odbioru centrala. Ja to wszystko na radiu muszę zgłaszać, moi drodzy. Proszę pana, proszę zgasić pojazd, celuję do pana.
O co chodzi?
Proszę pana, proszę zgasić natychmiast pojazd.
O co chodzi? O co tu chodzi?
Poczeka pan, podchodzę. Opuści pan pojazd.
Tak, słucham, o co chodzi?
Ręce do tyłu, obróć się. Ręce.
O co chodzi? Coś ja nie przecież nic nie zrobiłem, jechałem normalnie.
Dobra.
Ja myślałem, że państwo gdzieś na akcję jadą.
Kucaj tu. Kucaj!
Czy pani, o co pani chodzi? Ja jadę.
Mówiłam panu, że pana zatrzymuję, to co pan nie słuchał?
A o co chodzi? Ja jadę, pani.
Proszę pana, czy w pojeździe znajdują się nielegalne przedmioty?
Wszystko jest legalne.
O, każdy tak mówi, proszę pana. Pokaże mi pan człowieka, ja znajdę panu na jego paragraf. I wszystko.
No ale proszę pani, ale o co się rozchodzi?
O, o co rozchodzi, o co rozchodzi?
Szczerze.
Proszę bardzo. Proszę pana, takim brudnym samochodem, lampy uwalone.
No ale to akurat nie powinno pani interesować, bo ja mam, kurde,
Proszę pana, u mnie. Ho.
Tak?
To jest pana sprawa, czy ja jeżdżę uwalonym samochodem, czy dżentelmeńskim.
Dobrze. Nie, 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 nie. Proszę pana, to niech se jest uwalony, ale tablice rejestracyjne są nieczytelne przez brud i
Aha.
światła brudne i słabo świecą. Proszę pana, szyba jest nieprzezroczysta. A proszę mi pokazać, a ma pan płyn do spryskiwaczy?
No to przepraszam za to.
I proszę pokazać, czy działają te chlapaki na szybę.
Zaraz sprawdzę. No kurde, no powiem szczerze, że no nie mam tego płynu, bo się skończy.
Brawo, będzie mandat, proszę pana. Za lampy 300 zł, za brudną szybę 500 zł, proszę pana.
Kurde, przepraszam. Proszę pani.
Za nie zastosowanie się do zatrzymania 1000 zł.
Szczerze przepraszam.
Więc proszę pana, 3000 zł mandatu. Przepraszam pana. Muszę, muszę.
No ale jak, proszę pani, no kurde, to zaraz deszcz może.
Proszę pana, interwencje są nagrywane, no naprawdę nie wiem.
Pani, ale to może zaraz deszcz popada, to kurde, by trochę ten samochód obmył, no. Toż to wtedy nie będzie trzeba mandatu wystawiać.
Daj pan 500, daj.
Czego?
500 zł daj.
Ale no to jak, to będzie mandat, czy nie?
500 zł daj.
No dobra. Raz, dwa, trzy, cztery. Proszę.
Dzięki do katani. A samochód jak chcesz pan to brudnym jeździ, ja też brudnym jeżdżę.
A, to dziękuję pani bardzo, do widzenia.
No, dobra. Proszę bardzo, ja dobra policjantka. Pan mi wystawi tę opinię, że the best i tak dalej.
Dobra, do widzenia.
Widzicie, widzowie, trzeba być człowiekiem, to nie można ludzi karać za darmo, tak? Trzeba też zrozumienie okazać, wszystko. Ja jestem dobra. Dobra, ale teraz musimy złapać kogoś niedobrego. Ustawię się, będę mierzyła prędkość ich. Kurczę, byków, normalnie. Co ja tylko jakiś tu miernik może bym wzięła. Nie mam tutaj takiego. Dobra, będę udawała. Telefonem będę nagrywała. Będę udawała, że mierzę prędkość. Ustawimy się koło Dziejusia może. O, Dziejusia może złapiemy, jak będzie wracał z roboty. Kurczę byka. Dobra, tu. Pyk. I czekamy. Czekajcie, wezmę telefon, żeby oni myśleli, że ja na ich tego robię. Dobra. Ustawię tu nagrywanie na telefonie. Dobra. Na razie pusto. Chyba muszę zgłosić coś do centrali.
0107, centrala, odbiór. Sobie stoję, będę mierzyła prędkość telefonem. Zaraz będę... O! Bez odbioru! Mam pierwszego kandydata! Zatrzymaj się! Kurde, zbiega, ucieka nam! 01 do 07 do centrali, będę musiała rozpocząć strzelaninę! Muszę rozpocząć strzelaninę, ucieka mi! Ucieka mi! Będę strzelała, będę strzelała bez odbioru! Potrzebne wsparcie! Proszę pana, proszę opuścić pojazd, bo do pana celuję!
Dzień dobry.
Proszę opuścić pojazd, bo do pana celuję!
O kurde, spokojnie, spokojnie, przepraszam. Najmocniej przepraszam panią.
Proszę pana, pan wie, co pan zrobił?
Kurde, no, kurde, nie zauważyłem, no jechałem szybciej, przepraszam.
Ile pan jechał? Proszę powiedzieć.
No kurde, nie wiem, z 90, kurde, nie przyuważyłem, no.
O, 9, proszę pana, a ile tu można jechać?
No 50, no kurde, nie zauważyłem, no kurde, no bo jechałem, bo się śpieszę, no.
O, proszę pana, wie pan, jaki to jest mandat? Poczekaj pan, proszę pana, bo pan zaczął uciekać, ja już zgłosiłam do centrali, że mamy ucieczkę.
Proszę pani, no to kurde, dogadamy się.
Muszę zgłosić, że pana schwytałam.
Panie, no do lalki jadę mojej, kurde.
01 do 07, schwytałam go. On niepotrzebne wsparcie, odwołuje wsparcie. Dobra.
No przepraszam najmocniej, no kurde, tak nie chcę gadać, a może się jakoś dogadamy, bo kurde się śpieszę, no. Wiadomo o co chodzi, no kurde, no bo się śpieszę.
Proszę pana, a co pan proponuje?
No kurde. 1000
Ile?
1000 złotych.
No wie pan, no.
No i ten, bo się śpieszę, prawda? No to jakieś pouczenko czy coś, pouczonko.
Da pan tu. Da pan. Da, pouczenie będzie, dawaj.
Właśnie. Tam gdzieś. Proszę bardzo.
No, dzięki.
Aha, a dobra. To do widzenia. <laughs>
01 do 07. Podejrzany okazał się sprawiedliwy i nie wystawiłam mu pouczenie. Uważam, że to wystarczający wyrok dla jego. Bardzo sprawiedliwy człowiek i tak dalej. Dziękuję za odbiór. Widzicie, no ja wszystko zgłaszam i tak dalej. Jadziemy na patrol, teraz się przejechać kawałek, żeby nie stać w jednym miejscu. Człowiek jeszcze pyknął kogoś, ale widzicie, ja niedługo to będę ten pracownik miesiąca, kurde blade. Ja tu chcę mandaty trzeba... A nie, czekaj. Przecież ja nie wystawiłam jeszcze ani jednego mandatu. Może tak dla niepoznaki bym pierdyknę. A, dobra. Dzisiaj jeszcze jeden dzień se ponapierdzielam, może te, wiecie, tak łapowa za łapowo, a jutro tam zacznę dla niepoznaki, o tu dwa mandaciki, tu to, w dupie z tym pracownikiem miesiąca, ważne, że zarobię, kurde, nowe nabytki, już widzowie możecie pisać, jakie nowe nabytki, bo jak ja tak miesiąc porobię, poczekaj, to ja se policzę, miesiąc porobię 30 dni na przykład, bym porobiła każdego dnia 5000, to będzie 150 tysięcy, no przez 30 dni to już można, kurde, ciągnik kupić, o, a to będzie szedł biznes skurkowany, jasne draństwo, o, ale to będą jaja.
No i kurde, jakbym tego Chevroleta miała Jarka, naszego wspólnego, to też inna robota, bo widzicie, takim radiowózem to wolno. 0107 do centrali i tak dalej. Jak się bawicie? Wyśmienicie, ja jestem na patrolu, co robicie? Odbiór, odbiór, centrala. No. Nie wiem, mi się wydaje, że Jarek mnie oszukał na te fale. Oni mnie nie słuchają całkiem. Nic mnie nie tego, nie odpowiadają. Się zapytam o... O! Baśka, czekaj. Stop! Zjedź na pobocze! Zjedź na pobocze natychmiast! Do centrali, blokujemy drogę, blokujemy drogę!
O co chodzi?
Proszę pana, zgasić silnik natychmiast.
Tak?
Co pan zrobił?
No co zrobiłem?
Proszę pana, w tamtym miejscu mamy znak stop!
Kurde, no faktycznie, no faktycznie, no.
Aha, brawa! I co teraz? Mandacik 1000 złotych.
Ale co pani robi? Czemu pani tak zatrzymała się tutaj tym radiowozem? O co tu chodzi?
Proszę pana, blokujemy drogę, jest pan tym.
Na środku drogi? Ale jak blokuje pani drogę? Na jakiej podstawie pani blokuje drogę? No tak tylko zapytam.
O, na podstawie.
Na jakiej podstawie pani blokuje aktualnie drogę?
Dobra, pyskowanie doliczamy 500.
Proszę pani, proszę podać mi na to paragraf.
Proszę pana, paragraf taki taki. Pan mnie nie ucz. Dobra, słucha pan, ja mam propozycję, by to rozwiązać. Da mi pan 1000 złotych i zapomnę o sprawie.
Tak?
Tak? To 1500, jak pan pyskuje.
Czy wystarczy te 1000? Wystarczy?
Tak, 1500 teraz.
Poczeka pani chwilkę.
Pyskaczu ty. Chamko ty jedna.
Dzień dobry, panie komendancie. Sierżant Maciej z tej strony, tak, tak. No, zatrzymała mnie tutaj ta nowa od Jarka, ta Janina i tak się składa, że chce ode mnie łapóweczkę. Proponuje mi 1000 albo 1500 zł za to, że mnie puści. Wiesz coś na ten temat? No, mówię ci szczerze, no proponuje mi. Wsiadła teraz na radiowozem i ucieka.
O kurde, widzowie.
No zadzwoń do niego, no chodź do Uciekła.
Widzowie, to chyba jakiś prank. Chyba mnie wkręcają. 01 do 07, ja kończę służbę. Ja jestem już po służbie. Radiowóz odstawię później.
07 do 01, wracaj na komendę.
O kurde, czyli mają dobre fale. 01 do 07 jednak.
Wracaj na komendę, powtarzam, wracaj na komendę.
Dobra, jadę. O kurde. Dobra, widzowie. Ale odwalił ten policjant cholerny. Po co on się zatrzymywał? Dobra. Ja idę, widzowie, bo teraz się wkurzyłam. Cześć, trzymajcie się. Proszę, nie mówcie Jarkowi.